Uroczystość dzisiejsza poświęcenia kaplicy świętego Bogumiła w szpitalu w Kole wpisana jest bardzo pięknie w te dni, które teraz przeżywamy. Myślę o dniu dzisiejszym, kiedy mamy wspomnienie Niepokalanego Serca Maryi. Wczoraj był dzień, kiedy żeśmy czcili Najświętsze Serce Jezusowe. No i jesteśmy bardzo blisko uroczystości świętego Bogumiła. Wszystko więc to razem kieruje naszą myśl właśnie ku temu, co związane jest z tajemnicą ludzkiego serca. W jakimś sensie o tym sercu mówi także dzisiejsza Ewangelia, znany nam fragment, gdy Pan Jezus zagubił się albo nawet odłączył się od swoich najbliższych, zwłaszcza od Maryi i Józefa, i pozostał w świątyni, aby tam zadawać pytania. To jest rzeczywiście obraz serca Maryi, która, jak sami słyszymy, mówi dzisiaj: oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Gdy jesteśmy w takim miejscu jak tutaj w szpitalu, musimy najpierw odnieść się do tego, co jest tajemnicą ludzkiego serca, a więc tego, co najczęściej nazywamy doświadczeniem emocji czy doświadczeniem miłości, albo jeszcze poruszeniem serca, które związane jest z naszym spojrzeniem na człowieka cierpiącego. To jest więc tajemnica tego miejsca i to wspomnienie serca Chrystusowego i Maryjnego bardzo pięknie wpisuje się w ten dzisiejszy nasz dzień. Każdy, kto przychodzi do szpitala tutaj czy gdziekolwiek indziej, kiedy doświadcza ludzkiego cierpienia, z całą pewnością doznaje także owego poruszenia serca, o którym dzisiaj i my słyszeliśmy w Ewangelii, o którym mówi Maryja. Myślę, że kiedy się przychodzi do szpitala, czy to się przychodzi jako pacjent, czy jako ten, który odwiedza chorego, czy wreszcie jako pracownik tego szpitala, lekarz, pielęgniarka, ktokolwiek, każdy, kto tutaj przychodzi, doznaje tego poruszenia serca. I byłoby niedobrze, abyśmy na ten moment poruszenia naszego serca jakoś się przestali uwrażliwiać, bo wówczas okazałoby się, że dzieje się z nami coś niedobrego.
Dlatego to poruszenie serca następuje, gdyż doświadczamy zawsze spotkania w taki czy inny sposób z ludzkim cierpieniem. Doświadczamy także spotkania z ludzką niepewnością. I nie myślimy przecież tylko o tym, co dotyczy choroby fizycznej, ale także całej konstrukcji, którą jest człowiek, a więc także jego odniesienia duchowego i psychicznego. Dzisiaj przecież dobrze rozumiemy, że leczyć człowieka czy przyjść do szpitala nie oznacza tylko tego wyleczenia ciała, ale bardzo często trzeba leczyć tego ducha i trzeba leczyć tego wszystkiego, co związane jest z psychiką człowieka. Niekiedy więc to doświadczenie choroby albo spotkanie z człowiekiem chorym, którego widzimy w szpitalu i nie tylko, nie zawsze na pierwszy rzut oka oznacza, że mamy do czynienia właśnie z człowiekiem chorym. To poruszenie serca sprawi, że odnajdziemy właśnie siebie w tej sytuacji człowieka, który przeżywa takie czy inne trudności związane ze swoim życiem. Ostatecznie więc wszyscy znajdujemy się w tej samej sytuacji, tych, którzy są pacjentami, tych, którzy mają kontakt z chorym człowiekiem. Dzisiaj tutaj w tym miejscu dokonujemy poświęcenia kaplicy, o której śmiało można powiedzieć, że dla ludzi wierzących jest sercem tego szpitala. Tu jest serce tego szpitala. Dlatego, że tutaj człowiek przychodzi, aby umocnić swoje siły duchowe na to zmaganie, którego doświadcza, starając się o powrót do swojego zdrowia i do pełnej postawy fizycznej czy psychicznej i duchowej. Tutaj właśnie. Dobrze wiemy, każdy, kto ma, a myślę, że wszyscy mają kontakt z człowiekiem chorym, a także z lekarzami, którzy mają wielkie doświadczenie w pracy lekarskiej, którzy zawsze podkreślają, że ten wymiar rozmowy z chorym człowiekiem, a więc odniesienie się do jego sytuacji, poświęcenie mu czasu poprzez pytania, wysłuchiwanie, także pytań, które chory kieruje, jest najlepszą, a przynajmniej bardzo podstawową formą terapii, diagnozy, którą się podejmuje. Dobrze wiemy, że niezależnie od jakiejkolwiek choroby, także tej fizycznej, to nastawienie duchowe czy powiedzmy psychiczne jest podstawowe, jeśli człowiek sam w sobie ma pragnienie pokonania cierpienia i doświadczenia choroby i chce to czynić. Wówczas znacznie łatwiej jest także go leczyć. Jeśli tego nie ma, wówczas sytuacja lekarza czy personelu staje się znacznie trudniejsza.
Tutaj jest więc to miejsce, aby nabierać takiej siły z jednej strony do troski o siebie i o walki o siebie, ale także do tego, aby to doświadczenie cierpienia tutaj w tym miejscu ofiarować razem z Chrystusem. Bo to również jest kaplica, miejsce ofiary Chrystusa, tajemnica krzyża, w który się wpatrujemy. Dzisiaj więc dziękuję wszystkim, którzy mają swój udział najpierw w tym, że ta kaplica została stworzona, że została przygotowana. Ja jeszcze raz powtarzam, dla człowieka wierzącego w szpitalu jest to serce tego miejsca. Bardzo więc wszystkim dziękuję za tę kaplicę i wszystkim, którzy tutaj pracują i wszystkim, którzy tutaj przychodzą jako pacjenci, serdecznie życzę, aby właśnie w tym miejscu nabywali potrzebnych sił. Jedni do tego, aby podjąć trud cierpienia i swojego doświadczenia choroby, a inni, aby mieli siłę do tego, by innych na tej drodze prowadzić. Bo myślę, że nie jest żadną tajemnicą, że także dla tych, którzy w szpitalu pracują w jakiejkolwiek formie, jako lekarze, pielęgniarki, personel, to jest także potrzebne miejsce, aby tym ludziom, którzy cierpią, na tej drodze towarzyszyć, bo to też nie jest proste i łatwe i także wymaga sił duchowych. Dzisiaj więc, kiedy tutaj jesteśmy i przeżywamy moment poświęcenia tego miejsca, a więc oddania go na służbę wszystkich, którzy będą tu przychodzić, jesteśmy także umocnieni orędownictwem świętego Bogumiła, patrona tej kaplicy i także patrona miasta Koła, patrona diecezji włocławskiej, który przychodzi tutaj w znaku swoich relikwii. Kiedy wnosimy relikwie do jakiegoś miejsca, zwłaszcza do kościoła czy do kaplicy, to wnosimy je po to, aby z jednej strony powierzyć się temu, którego relikwie tu są przyniesione, ale z drugiej strony także, aby doświadczać jego szczególnej obecności w tym miejscu. I myślę, że ta obecność świętego Bogumiła w kaplicy szpitalnej jest bardzo ważna i bardzo potrzebna. Najpierw, nie wchodząc już w szczegóły jego życiorysu, ale pamiętając i wiedząc o tym, że był człowiekiem, który przebywał w pustelni, w odosobnieniu. W jakim sensie dla chorego szpital, mimo tego, że jest duży i przebywa w nim wiele osób, szpital zawsze dla człowieka chorego jest pustelnią.
Bo ostatecznie w tym swoim doświadczeniu zostaje też sam z tajemnicą swojego życia i swojego serca i sumienia. I jest to często, bywa tak, dobrze o tym wiemy, moment ważny także dla przeżyć duchowych. W tym więc znaczeniu święty Bogumił tutaj odnajduje się jak najbardziej. Odnajduje się także w ten sposób, że do niego przecież zanoszono i zanosi się prośby dotyczące również powrotu do zdrowia. Przed chwilą, w czasie uroczystości wniesienia relikwii świętego Bogumiła, odmówiłem modlitwę, którą się posługujemy w czasie jego uroczystości i prosiłem o to, aby święty Bogumił był tym, który przywraca nam zdrowie duszy i ciała. I myślę, że to jest przesłanie, jakie tutaj dzisiaj zostawiamy, poświęcając tę kaplicę i prosząc jej patrona, świętego Bogumiła, aby dla wszystkich, którzy tutaj przychodzą i dla wszystkich, którzy w tym szpitalu przebywają, był tym, który przywraca im zdrowie duszy i ciała. Amen. Dziękuję wszystkim za obecność i za wspólną modlitwę. Pamiątką tego dnia pozostaje ten wizerunek świętego Bogumiła i obrazki, które są także pamiątką tego dzisiejszego dnia. Dzięki zapobiegliwości wielkiej czcicielki świętego Bogumiła, i które zachęcają nas do tej modlitwy, o której wspominałem, abyśmy prosili świętego Bogumiła o opiekę i o zdrowie dla nas i dla innych, dla duszy i dla ciała. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Chcę tylko powiedzieć, że jadę do Lichenia, bo dzisiaj przypada rocznica 25 lat temu na terenie diecezji włocławskiej w Licheniu był Jan Paweł II i dzisiaj mamy tam też uroczystości rocznicowe. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Patronie nasz, święty Bogumile, patronie nasz, Módl się, módl się, módl się za nami. Święty Bogumile, patronie nasz. Święty Bogumile, patronie nasz. Módl się, módl się. Nami.